Mamy pierwszy dzień jesieni, a więc zdaniem wielu wkroczyliśmy właśnie w najbardziej depresyjny okres w roku. Zupełnie odwrotnie sądzą najmłodsi, którzy właśnie dziś wraz z pracownikami dziecięcej filii Miejskiej Biblioteki Publicznej świętowali Dzień Spadającego Liścia.
Dzisiaj mamy pierwszy dzień kalendarzowej jesieni i jest to jednocześnie dzień spadającego liścia. Tak jak już powiedziałam, ten dzień wymyślił podróżnik, pan Jerzy Szewczyk, który sobie pomyślał, że jesienią nie ma żadnych fajnych świąt i trzeba coś wykombinować. No i wykombinował ten dzień spadającego liścia, żeby w nową porę roku wejść wesoło, radośnie. Stąd nasze dzisiejsze spotkanie tutaj z dzieciakami ze szkoły numer 4. Ten dzień spadającego liścia jest to impreza cykliczna. No niestety wiadomo, z jakich powodów nie odbyła się w tamtym roku, ale w tym roku zrealizowaliśmy to.
Zanim dzieci przystąpiły do zajęć pod dachem, wspólnie wyszły do parku, by na własnej skórze poznać uroki polskiej jesieni.
Byliśmy przed zajęciami, byliśmy na spacerze w parku i dzieciaczki szukały listków i no niestety, ale czerwonych nie znaleźliśmy, jakoś się słabo powybarwiało.
Wizyta w parku była nieprzypadkowa również z innego powodu. Zebrane liście posłużyły małym mieszkańcom Szczecinka do przyozdobienia dzieł, które tworzyli po powrocie do biblioteki.
Dzieci będą robiły kolorowe lampiony, które będą umilały im wieczory w domciu. Włożą sobie świeczuszkę i będą patrzyły, jakie cudeńko wyczarowały tutaj na zajęciach w bibliotece.
Jak widać, jesień nie musi być smutna. Zadbają o to również pracownicy Biblioteki imienia Kornela Makuszyńskiego, którzy zapowiadają moc atrakcji w placówce na najbliższe tygodnie.
Zajęcia będą u nas ciekawe, zawsze coś się dzieje, także wszystkich chętnych zapraszamy do biblioteki.
Zachęcamy więc do aktywnego uczestnictwa w zajęciach organizowanych przez bibliotekarzy, jak również do śledzenia informacji, które pojawiają się na facebookowym profilu placówki.